Cześć, witajcie serdecznie. Wziąłem się w końcu do roboty. Jadę kosić patyki. Idared mam obcięty. Tak jak możecie zauważyć. Tu jest golden. Bardzo rzadko sadzony. Teraz tak się nie bardzo kalkuluję go do, dosadzać, no ale chłopaki go obcięli mocno, tak jak chciałem. Tam jest dalej Ligol. O, słabiej jest, troszkę słabiej obcięty. U mnie w tym roku będzie, to można było wywalić całe, no ale u mnie w tym roku będzie produkcja przemysłu. Niestety będzie produkcja przemysłu. Nie będę się tutaj stresował bardzo. Nie będę walił kasy. Nie będę walił kasy w te sady, bo jak widzicie, no drzewa są też na siódemce, to nie ma podkładek karłowych. I ja potrafiłem z, z tego sadu zrobić super, super towar. Czego by nie. Każdy jakby miał nieograniczone środki, to jest w stanie z tego zrobić według mnie super towar, tak? To jest Idared na siódemce, widzicie. Tak to wygląda. Ale to nie w tym roku. Ja w tym roku nie będę tutaj robił super towaru. Zobaczcie. Nie, nie będzie na GoPro widać. Zielona tkanka na wierzchu, także coraz bliżej. Coraz bliżej startu wegetacji. Dobra, jadę w Prince'a kosić. Zaraz zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. Bierzemy się za robotkę. No tak jak widzicie, tym moim wynalazkiem to idzie tak mniej więcej. Tak jak wam wcześniej wspominałem, jest to używana maszyna. Ta zamiatarka, kupiłem ją w Niemczech za czterysta euro. No ale chyba lepiej przejechać dwa razy i mieć mniej więcej, no gdzieś tam widzicie, o, gdzieś tu coś tam zostanie, no ale to tłuka zwykła, rozdrabniacz zwykły, tak jak widać. Jeszcze wam tu zaprezentuję na rozdzielaczu góra, dół, wysuw, suw, włączamy silnik tym i lecimy dwa leże.
Mam tu trochę podwyższoną temperaturę. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt coś stopni, no ale to jest ciągnik chłodzony powietrzem. Nie chcę dopuścić do tego, żeby się coś... Nie chcę dopuścić do tego, żeby się coś przegrzało w ciągniku. Prace polowe u sąsiada widzę o jakieś trwają i ciśnie z jakimś zbożem. Kurde, powiem wam, teraz te zboże to jedynie chyba będzie płacić, a jeśli chodzi o te sady, to poluzujemy ten filtr. Pewnie się tro-, pewnie się zabił, tak podejrzewam, że mógł się zabić. Dojście do tego filtra jest, do tej chłodniczki od oleju jest trochę kiepskie. Bo tutaj mam te przewody puszczone, a filtr jest tu i ciężko mi to otwierać. No ale co jest lekkie, co jest łatwo robić, słuchajcie. U nas na tej pieprzonej wsi to... No, <laughs> jeszcze gdzieś jest? A, przewód wlazł. Cholera. Jakoś lżej mi to zawsze wychodziło. Tu się zaczepiło. Aha, jest zabity. Kurde. Za mała szparka. Nie, nie jest za mała. Nie wiem czy... O, widzicie? Zobaczcie, jak się zabija. Parę listków i... Nie mam tutaj tej osłony z przodu. Tu powinna być jakaś osłona z siatką i wtedy bym sobie tu ręką przegarnął i by było. Dobra. A! To nie jest dobry pomysł, żeby to ręką robić. O, może teraz. Zobaczcie. Się pierdzielone zabija. A stanę dwa razy zrobię. Lepiej stanąć dwa razy ją ręką przegarnąć, jak zagrzać ciągnik. I już tu remont robiłem przecież, jak, jak kupiłem ten ciągnik, to on był trochę przygrzany i dałem za niego dziesięć tysięcy. Zrobiłem za pięć tysięcy. Firma mi zrobiła remont. No i hula, nie? W czyszczeniu filtra od razu osiemdziesiąt stopni jest. Także jest to bardzo ważne, żeby to zrobić. Bo jak się tego nie zrobi, to można naprawdę przygrzać ciągnik. Wziąłem tutaj co nieco, zabezpieczyłem tą chłodniczkę. Ech. Trochę tak to zrobiłem. Maska to jest od tego. To jest maska od kosy spalinowej, taka co się nakłada na głowę. No ale chociaż trochę może będzie mm, przed tymi liście, liśćmi zabezpieczać, bo kurde staje co trochę, się ta chłodniczka zabija. Trochę to po jarkowemu zrobione, ale nie na trytytki, na gumki, ale też będzie.
No tak sobie tutaj koszę i koszę i miałem na raz tylko to robić, ale ze względu na to, że mam zwykłą tłukę, kosiarko rozdrabniacz, to jeżdżę po dwa razy. No i tam za wiele ogólnie nie zostaje już tych patyków, gdzieś tam jakiś pojedynczy, pojedyncza jakaś sztuka zostanie. No ale tyle to jest nic. To się tam jeszcze gdzieś tam wyciągnie z czasem. No, tak się zastanawiam, jak to będzie w tym roku to wszystko chronić, pryskać pąki ładne. Zaczynają się roztwierać na tym Red Prince'ie. Obłożenie pąkami jest dosyć spore. W tym roku mi tak sporo takich krótkopędów powybijało. W zeszłym roku nie było tego tyle. No i biorę dziadka i jadę dalej. <laughs> Moja bryka to Renault R osiemdziesiąt z wymiatarką gałęzi przednią. czterysta euro marki Humus. Co prawda nie ma żadnej tabliczki znamionowej ta wygarniarka, ale, ale jakoś tam sobie daje radę. W zeszłym roku mi kolega przerobił hydraulikę, założył nowy trzysekcyjny rozdzielacz. Jedna sekcja jest blokowana, to jest ta blokowana sekcja służy do e, dwóch silników hydraulicznych, to jest wysuw, to jest góra-dół. No, traktor też daje radę. Muszę, no tak jak widzieliście wcześniej, zabija mi się tutaj troszkę ta chłodniczka od oleju, no ale co jakiś czas staję i tę chłodniczkę czyszczę. No a rozdrabniacz to jak to rozdrabniacz, no, stary. Chyba druga przekładnia już w nim jest, noże co roku zmieniam. No i chodzi, tłucze tam. Na takie patyki co ja mam, to mi w zupełności wystarczy. Dobra, biorę się dalej. Dobra, bierzemy się dalej do pracy. Zachęcam Was, moi drodzy, do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. Wciskajcie łapki w górę, komentujcie, bo każdy komentarz i łapka w górę to jest jakimś tam zasięgiem, który później te filmiki promuje i, tych film, i, te, i ten filmik idzie dalej do innych odbiorców, dlatego też jest to ważne. Ja biorę się dalej za koszenie. No i cóż, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dnia.